Moja szwagierka chciała przejąć mój dom i zażądała, bym zrzekła się wszelkich praw do spadku, ponieważ po śmierci męża nie byłam już prawdziwą rodziną. Zamiast tego, to ona straciła wszystko. Moja szwagierka Natalia rozpoczęła swoją kampanię mającą na celu wypchnięcie mnie z rodziny dokładnie tydzień po tym, jak mój mąż Bartek zginął w wypadku samochodowym. Pojawiła się pod moimi drzwiami, gdy wciąż byłam w szoku i powiedziała: musimy omówić twoją sytuację mieszkaniową. Teraz, gdy technicznie nie jesteś już rodziną. Byłam zbyt pogrążona w żałobie, by nawet przetworzyć to, co mówiła, ale ona kontynuowała, wyjaśniając, że dom, który z Bartkiem kupiliśmy razem, był tak naprawdę własnością rodziny, ponieważ rodzice Bartka dali nam pieniądze na wkład własny 5 lat temu. Łaskawie zaproponowała, że pozwoli mi zostać jeszcze przez miesiąc, abym znalazła sobie inne miejsce do życia. Kiedy nie odpowiedziałam, poklepała mnie po ramieniu i powiedziała: wiem, że to trudne, ale Bartek chciałby, aby jego majątek pozostał prawdziwej rodzinie. Przez następne kilka tygodni Natalia nasilała swoje próby przejęcia wszystkiego, co z Bartkiem zbudowaliśmy razem. Dzwoniła codziennie z pomocnymi sugestiami, które przedmioty powinnam zostawić po przeprowadzce. Meble, które dała nam babcia Bartka, oczywiście zostają w rodzie. Albumy ze zdjęciami z rodzinnych wakacji należą do nas, ponieważ ty jesteś na nich tylko przez przypadek. Nawet osobiste rzeczy Bartka, jak jego kolekcja zegarków i medale dziadka z czasów Powstania Warszawskiego, musiały wrócić do prawowitych właścicieli, czyli do niej. Zaczęła mówić innym członkom rodziny, że sprawiam trudności i odmawiam zaakceptowania faktu, że moja więź z nimi umarła wraz z Bartkiem. Organizowała rodzinne obiady, celowo mnie nie zapraszając, a potem publikowała zdjęcia z podpisami o prawdziwych Kowalskich, trzymających się razem w trudnych chwilach. Kiedy rodzice Bartka pytali, gdzie jestem, mówiła, że wybieram izolację, ponieważ nie mogę pogodzić się z rzeczywistością. Przekonała młodszego brata Bartka, Kamila, że prawdopodobnie zamierzam wszystko sprzedać i zniknąć z pieniędzmi. Zaczął więc wysyłać mi wiadomości z żądaniem zwrotu rzeczy jego brata. Sytuacja pogorszyła się, gdy ojciec Bartka, Witold, zmarł na zawał serca 3 miesiące po śmierci Bartka. Witold był zdruzgotany śmiercią syna, a jego zdrowie gwałtownie się pogorszyło. Na pogrzebie Natalia odciągnęła mnie na bok i powiedziała: teraz, gdy Witolda już nie ma, naprawdę nie ma powodu, żebyś się tu kręciła. Próbowała nawet usunąć mnie z sektora dla najbliższej rodziny podczas ceremonii, mówiąc, że te miejsca są tylko dla najbliższych. Matka Bartka, Danuta, była zbyt roztrzęsiona, by zauważyć, co się dzieje, a Natalia wykorzystała to na swoją korzyść. Została samozwańczą opiekunką i strażniczką Danuty, kontrolując, kto i kiedy może ją odwiedzać. Nagle potrzebowałam zgody Natalii, żeby zobaczyć się z teściową, z którą byłam blisko przez 7 lat. Natalia umawiała moje wizyty na niewygodne godziny, a potem odwoływała je w ostatniej chwili, mówiąc, że Danuta nie czuje się na siłach. Danucie mówiła, że jestem zbyt zajęta, by przyjechać, a mnie, że Danuta nie chce mnie widzieć. Kwestia spadku wybuchła 6 miesięcy po śmierci Bartka, kiedy Danuta ogłosiła, że aktualizuje swój testament. Chciała się upewnić, że część Bartka wciąż trafi do mnie, ponieważ staraliśmy się o dziecko i chciała uszanować jego wolę. Natalia kompletnie oszalała. Zwołała nadzwyczajne spotkanie rodzinne, nie zapraszając mnie, a potem pojawiła się pod moimi drzwiami z bratem Bartka i 3 kuzynami, aby przeprowadzić, jak to nazwała, interwencję. Stanęła w moim salonie i oświadczyła, że muszę podpisać dokumenty zrzekające się wszelkiego spadku po rodzinie Kowalskich, ponieważ nie jestem już Kowalską i nigdy tak naprawdę nią nie byłam. Przyniosła nawet dokumenty, które przygotował jej jakiś podejrzany znajomy z kancelarii. Powiedziała, że część Bartka powinna być podzielona między prawdziwe dzieci, a moja obecność w testamencie jest obrazą pamięci Bartka. Wygłosiła tyradę o tym, jak jestem naciągaczką, która złapała Bartka na małżeństwo, a teraz chce czerpać zyski z jego i jego ojca śmierci. Powiedziała, że powinnam się wstydzić za manipulowanie pogrążoną w żałobie starszą kobietą i okradanie prawdziwej rodziny Bartka. Brat Bartka, Kamil, zaczął wyglądać na coraz bardziej zakłopotanego i powiedział, że może powinniśmy omówić to później, ale Natalia go uciszyła, mówiąc, że trzeba to załatwić, zanim zatopię w nich pazury jeszcze głębiej. Właśnie wtedy przez moje drzwi weszła Danuta ze swoim kluczem. Siedziała cały czas w samochodzie i słuchała wszystkiego przez aplikację kamery w dzwonku do drzwi. Natalia próbowała to obrócić, mówiąc, że chroni interesy Danuty, ale Danuta jej przerwała. Właściwie, Natalio, skoro rozmawiamy o spadku, porozmawiajmy o 50 tysiącach złotych, które ukradłaś z konta firmowego Witolda, kiedy był w szpitalu. Natalia zbladła i zaczęła się jąkać. Danuta podniosła telefon i pokazała wszystkim ekran z wciąż działającą aplikacją kamery. Słuchała wszystkiego z samochodu zaparkowanego na ulicy. Natalia cofnęła się w stronę drzwi, a jej twarz zmieniła kolor z bladej na jaskrawo czerwoną. Kamil patrzył to na matkę, to na siostrę z całkowitym zdezorientowaniem na twarzy.
Trzej kuzyni przestępowali z nogi na nogę i spoglądali na siebie, jakby chcieli zniknąć w ścianach. Danuta weszła głębiej do salonu i stanęła tuż przed Natalią, blokując jej drogę do drzwi. Wyjaśniła, że zaniepokoiła się, gdy Natalia ciągle odwoływała moje wizyty i kontrolowała, kto może ją widywać. Poprosiła mnie 3 tygodnie temu, żebym zostawiła kamerę w dzwonku aktywną i udostępniła jej dostęp do aplikacji w telefonie. Chciała wiedzieć, co Natalia naprawdę mówi, gdy myśli, że nikt nie słucha. Danuta powiedziała, że monitorowała aplikację za każdym razem, gdy Natalia przychodziła do mojego domu i dzisiaj usłyszała całą przemowę interwencyjną. Natalia otworzyła usta i zaczęła szybko mówić, że Danuta musiała źle zrozumieć to, co usłyszała. Mówiła, że Danuta jest zdezorientowana z powodu żałoby i nie myśli jasno o sytuacji finansowej. Próbowała położyć rękę na ramieniu Danuty, ale ta odsunęła się i sięgnęła do torebki. Wyjęła stos papierów, które wyglądały jak wyciągi bankowe. Były złożone i miały karteczki samoprzylepne oznaczające konkretne strony. Danuta rozłożyła je i podniosła, żeby wszyscy mogli zobaczyć podświetlone linijki. Wskazała na przelewy z konta firmowego Witolda na konto z nazwiskiem Natalii. Daty na przelewach pochodziły z okresu, gdy Witold umierał w szpitalu. Głos Danuty pozostał spokojny, ale jej ręce drżały, gdy trzymała papiery. Powiedziała, że menedżer banku zadzwonił do niej w zeszłym tygodniu, pytając o nietypową aktywność na koncie. Wtedy odkryła brakujące 50 tysięcy złotych. Kamil podszedł bliżej i poprosił o obejrzenie wyciągów. Danuta podała mu je, a Kamil zaczął przeglądać każdą stronę. Jego twarz zmieniła się, gdy czytał podświetlone fragmenty. Usta mu się zacisnęły, a oczy stwardniały. Spojrzał na Natalię i zapytał, jak mogła okradać ich umierającego ojca. Jego głos załamał się, gdy wypowiedział słowo ojca. Natalia zaczęła mówić głośniej, twierdząc, że niczego nie ukradła i miała pozwolenie na dostęp do konta. Mówiła, że Witold powiedział jej, że może użyć pieniędzy, jeśli będzie ich potrzebować. Kamil potrząsnął głową i powiedział, że ich ojciec był ledwo przytomny w szpitalu w tamtych dniach. Powiedział, że nie ma mowy, żeby Witold na cokolwiek dał pozwolenie. Trzej kuzyni ruszyli w stronę drzwi bez słowa. Wyglądali na zażenowanych i wściekłych, że zostali w to wciągnięci. Jeden z nich mruknął coś o tym, że nie wie, o co w tym wszystkim chodzi. Wyszli, a ja usłyszałam, jak ich samochód odpala na moim podjeździe. Natalia próbowała iść za nimi, ale Danuta stanęła w drzwiach. Powiedziała jej, że nigdzie się nie ruszy, dopóki nie przyjedzie policja. Oczy Natalii rozszerzyły się, a ona powiedziała, że Danuta nie może być poważna, wzywając policję w sprawie rodzinnej. Wyjęłam telefon i wykręciłam numer, podczas gdy Danuta stała między Natalią a drzwiami. Natalia zaczęła płakać i mówić, że wzięła pieniądze tylko dlatego, że potrzebowała ich dla swoich dzieci. Mówiła, że jej rodzina ma kłopoty finansowe, a Witold i tak chciałby im pomóc. Danuta nie ruszyła się z drzwi. Po prostu stała tam, patrząc, jak Natalia przełącza się między płaczem a wymówkami. Natalia mówiła, że rachunki za leczenie się piętrzą, a jej mąż nie zarabia wystarczająco dużo. Powiedziała, że zamierzała to kiedyś oddać. Podałam dyspozytorowi mój adres i wyjaśniłam, że potrzebujemy funkcjonariusza do sprawy kradzieży. Danuta usiadła na mojej kanapie, wciąż trzymając wyciągi bankowe. Natalia chodziła po moim salonie, wycierając oczy i mówiąc, jak ciężko było jej rodzinie. Ciągle powtarzała, że Witold by zrozumiał, gdyby jeszcze żył. Radiowóz podjechał przed mój dom 20 minut później. Z samochodu wysiadł detektyw w cywilnym ubraniu i podszedł do moich drzwi. Przedstawił się jako detektyw Marek Szymański i zapytał, co się dzieje. Danuta wręczyła mu wyciągi bankowe i wyjaśniła sprawę brakujących 50 tysięcy złotych z konta firmowego jej zmarłego męża. Detektyw przejrzał papiery, podczas gdy Danuta wskazywała na przelewy i daty. Poprosił Natalię, by wyjaśniła, dlaczego jej nazwisko widnieje na koncie odbiorcy. Historia Natalii zaczęła się zmieniać w trakcie rozmowy. Najpierw powiedziała, że Witold dał jej dostęp, by pomóc w wydatkach firmowych. Potem, że myślała, że to rodzinny fundusz awaryjny, a na końcu, że tylko tymczasowo pożyczyła pieniądze. Detektyw Szymański wszystko zapisał i zadał więcej pytań o to, kiedy Witold zmarł i kto miał legalny dostęp do jego kont. Natalia nie potrafiła udzielić spójnych odpowiedzi. Detektyw poprosił ją, by pojechała z nim na komisariat na formalne przesłuchanie. Natalia spojrzała na Danutę i zapytała, czy naprawdę pozwoli ją aresztować. Danuta odpowiedziała, że jeszcze nie jest aresztowana, ale musi odpowiedzieć na pytania dotyczące tego, gdzie podziały się pieniądze. Detektyw wyprowadził Natalię do swojego samochodu i powiedział jej, że nie jest aresztowana, ale musi złożyć formalne zeznania. Patrzyłam przez okno, jak odjeżdżają. Godzinę później ktoś zapukał do moich drzwi. Spojrzałam przez wizjer i zobaczyłam Krzysztofa, męża Natalii. Wyglądał okropnie, z czerwonymi oczami i potarganymi włosami. Otworzyłam drzwi, a on zapytał, czy może wejść. Powiedział, że właśnie dzwoniła do niego policja i poinformowała, że jego żona jest przesłuchiwana w sprawie kradzieży od Witolda. Usiadł na mojej kanapie i schował głowę w dłoniach. Powiedział, że nie miał pojęcia, że Natalia coś takiego zrobiła. Myślał, że pieniądze na ich nowe meble i samochód pochodzą ze spadku po jej rodzicach, którzy zmarli 2 lata temu. Danuta wróciła z kuchni z wodą i usiadła naprzeciwko Krzysztofa. Spojrzał na nią i powiedział, że jest mu tak przykro. Powiedział, że nigdy nie pozwoliłby Natalii wziąć pieniędzy od Witolda, zwłaszcza gdy ten umierał w szpitalu. Zapytał Danutę, co teraz się stanie. Danuta odpowiedziała, że to zależy od tego, co odkryje policja. Krzysztof powiedział, że od miesięcy zauważał dziwne zachowanie Natalii, ale myślał, że to stres związany ze śmiercią Witolda i Bartka. Powiedział, że wydawała dużo pieniędzy i robiła duże zakupy, nie rozmawiając z nim o tym wcześniej. Twarz Danuty nieco złagodniała, gdy spojrzała na Krzysztofa. Powiedziała, że wie, że on nie brał w tym udziału. W pokoju zapanowała cisza, przerywana jedynie dźwiękiem płaczu Krzysztofa. Po chwili Danuta zapytała, czy mogłabym zostać z nią na kilka dni. Powiedziała, że nie chce być sama w domu, który dzieliła z Witoldem. Powiedziałam jej, że oczywiście i poszłam na górę spakować torbę. Wrzuciłam kilka ubrań i kosmetyków do torby na noc, próbując przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Danuta pożegnała się z Krzysztofem i pojechałyśmy razem do jej domu. Tego wieczoru siedziałyśmy w jej kuchni, pijąc herbatę i rozmawiając o Bartku i Witoldzie. Danuta powiedziała, że nie może uwierzyć, że Natalia okradła Witolda, gdy ten umierał. Powiedziała, że to jak kolejna śmierć na dodatek do utraty męża i syna. Trzymałam jej dłoń nad stołem i obie płakałyśmy. Powiedziała, że cieszy się, że tam jestem, ponieważ byłam jedyną osobą, która naprawdę rozumiała, co straciła. Zostałyśmy do późna, przeglądając stare albumy ze zdjęciami i dzieląc się wspomnieniami. Danuta ciągle powtarzała, jak bardzo Bartek mnie kochał i jak dumny byłby z tego, że postawiłam się Natalii. Powiedziała, że jestem jej córką, bez względu na to, co ktokolwiek inny próbował twierdzić. Tej nocy spałam w starym pokoju Bartka z dzieciństwa, otoczona jego licealnymi trofeami i zdjęciami. Było mi ciężko tam być, ale jednocześnie czułam, że dobrze jest być blisko jego pamięci, gdy wszystko inne się rozpadało. Następnego ranka obudziłam się w pokoju Bartka, czując się zdezorientowana, dopóki nie przypomniałam sobie, gdzie jestem i dlaczego. Słyszałam, jak Danuta krząta się na dole w kuchni, robiąc kawę. Ubrałam się i zeszłam na dół, gdzie zastałam ją siedzącą przy stole i wpatrującą się w telefon. Podniosła wzrok, gdy weszłam i powiedziała: Kamil napisał, że chce przyjść i porozmawiać z nami obiema. Pojawił się 20 minut później, wyglądając, jakby nie spał od dawna. Kamil usiadł przy kuchennym stole i położył dłonie płasko na blacie, jakby próbował się uspokoić. Spojrzał na mnie i powiedział, że przeprasza za to, że uwierzył we wszystko, co Natalia mu o mnie mówiła. Powiedział, że zawsze była dobra w naginaniu faktów, żeby dobrze wypaść, ale nigdy nie wyobrażał sobie, że mogłaby okraść ich umierającego ojca lub próbować wypchnąć mnie z rodziny. Danuta sięgnęła i uścisnęła jego dłoń, a ja siedziałam tam niepewna, co powiedzieć. Kamil powiedział, że czuje się jak idiota, wysyłając mi te wszystkie żądania zwrotu rzeczy Bartka, podczas gdy to Natalia okradała wszystkich. Powiedział, że powinien był wiedzieć lepiej, ponieważ Bartek tak bardzo mnie kochał i nigdy nie chciałby, żeby jego rodzina tak mnie traktowała. Siedzieliśmy tam przez chwilę, pijąc kawę i rozmawiając o tym, co dalej stanie się z Natalią i śledztwem policyjnym. Danuta powiedziała, że potrzebuje prawdziwego prawnika, aby odpowiednio zająć się wszystkim. Wyjęła telefon i zaczęła szukać adwokatów rodzinnych w okolicy. Kamil zasugerował kogoś, kogo znał z pracy, ale Danuta powiedziała, że chce kogoś, kto specjalizuje się w sprawach o nadużycia wobec osób starszych i planowaniu spadkowym. Tego ranka wykonała kilka telefonów, podczas gdy ja i Kamil sprzątaliśmy kuchnię i próbowaliśmy zachowywać się normalnie. Południe Danuta umówiła spotkanie z Beatą Wolską na to popołudnie. Pojechaliśmy wszyscy razem do biura pani Beaty i siedzieliśmy w poczekalni, dopóki nas nie zawołała. Beata była prawdopodobnie po 50, z siwymi włosami i bystrymi oczami, które zdawały się wszystko rejestrować naraz. Słuchała, jak Danuta wyjaśnia całą sytuację z kradzieżą pieniędzy przez Natalię i próbą zmuszenia mnie do opuszczenia rodziny. Beata robiła notatki i zadawała konkretne pytania dotyczące przelewów bankowych i fałszywych dokumentów spadkowych. Powiedziała, że że z tego, co opisywała Danuta, Natalia popełniła wiele przestępstw, w tym defraudację i finansowe wykorzystywanie osoby starszej. Wyjaśniła, że finansowe wykorzystywanie osób starszych jest poważnym przestępstwem, ponieważ Witold był bezbronny, umierając w szpitalu. Beata powiedziała, że będzie musiała przejrzeć wszystkie dokumenty finansowe i skoordynować działania z detektywem prowadzącym sprawę karną. Danuta podpisała dokumenty, zatrudniając Beatę do reprezentowania jej interesów i upewnienia się, że testament będzie chroniony przed wszelkimi próbami podważenia go przez Natalię. Przez następny tydzień Beata pracowała szybko, przeglądając każdy dokument, jaki mogła zdobyć. Zadzwoniła do Danuty pewnego popołudnia i poprosiła nas, żebyśmy natychmiast przyjechały do jej biura. Kiedy dotarłyśmy, Beata miała rozłożone papiery na stole konferencyjnym. Wskazała na kilka dokumentów i powiedziała, że Natalia podrobiła podpis Witolda na dokumentach firmowych, aby dać sobie dostęp do kont. Beata porównała podpisy z prawdziwym podpisem Witolda na innych dokumentach i nie pasowały do siebie. Powiedziała, że fałszerstwo dodaje kolejne zarzuty karne i dowodzi, że nie była to impulsywna decyzja podjęta przez Natalię w chwili słabości. To było zaplanowane i celowe, co czyniło zarzuty poważniejszymi. Danuta ciężko usiadła na jednym z krzeseł konferencyjnych i zapytała, jak Natalia mogła to zrobić Witoldowi. Beata powiedziała, że ludzie, którzy dopuszczają się finansowego wykorzystywania osób starszych, często planują to starannie i wykorzystują zaufanie swoich ofiar. Powiedziała, że wysyła wszystkie dowody do detektywa Szymańskiego i rekomenduje dodatkowe zarzuty. W tym samym tygodniu Krzysztof zadzwonił do Danuty i zapytał, czy może z nią porozmawiać. Pojawił się w jej domu, wyglądając jeszcze gorzej niż poprzednio, z worami pod oczami. Powiedział Danucie, że złożył pozew o rozwód z Natalią i wyprowadził się z ich domu. Powiedział, że nie może być żonaty z kimś, kto okrada umierającego człowieka i próbuje zniszczyć jego rodzinę. Krzysztof powiedział, że dostaje pełną opiekę nad dziećmi, ponieważ problemy prawne Natalii czynią ją niezdolną do bycia rodzicem. Przyprowadził swoje dwoje nastoletnich dzieci, żeby zobaczyły się z Danutą i oboje przeprosili za zachowanie swojej matki. Dzieci wydawały się autentycznie zdenerwowane i zdezorientowane tym, co zrobiła ich mama. Danuta przytuliła je i powiedziała, że nie są odpowiedzialne za wybory Natalii. Powiedziała im, że zawsze są mile widziane w jej domu, bez względu na to, co stało się z ich matką. Krzysztof podziękował Danucie za to, że nie obwinia jego dzieci i powiedział, że dopilnuje, by pozostały w kontakcie z rodziną Kowalskich. Kilka dni później zadzwonił detektyw Szymański, aby poinformować nas o postępach w śledztwie. Powiedział, że przesłuchali osobę z kancelarii, która przygotowała dla Natalii fałszywe dokumenty spadkowe. Osoba ta przyznała, że Natalia zapłaciła jej 500 zł w gotówce za stworzenie papierów. Powiedziała, że Natalia wmówiła jej, że to tylko po to, by mnie nastraszyć i zmusić do wyprowadzki i nie zdawała sobie sprawy, że jest to część większego planu kradzieży od rodziny. Osoba ta w pełni współpracowała ze śledztwem, aby uniknąć własnych zarzutów. Detektyw Szymański powiedział, że jej zeznania pomogą udowodnić, że Natalia planowała zmusić mnie do odejścia, aby mogła wszystko zabrać. W międzyczasie Beata zakończyła aktualizację testamentu Danuty, wprowadzając żelazne zapisy chroniące mój spadek. Wyraźnie zaznaczyła, że otrzymam pełną część Bartka, dokładnie tak, jakby sobie tego życzył. Beata dodała specjalne postanowienia uniemożliwiające Natalii podważanie testamentu lub otrzymanie czegokolwiek z majątku. Powiedziała, nawet jeśli Natalia spróbuje to zakwestionować po śmierci Danuty, zapisy są wystarczająco mocne, by odrzucić wszelkie roszczenia. Danuta podpisała nowy testament ze mną i Kamilem jako świadkami. Beata zrobiła kopię wszystkiego i przechowała oryginał w swoim biurowym sejfie. 2 tygodnie po konfrontacji w moim domu detektyw Szymański zadzwonił, by powiedzieć, że Natalia została formalnie oskarżona o defraudację, finansowe wykorzystywanie osoby starszej i fałszerstwo. Powiedział, że jej kaucja została ustalona wysoko, ponieważ sędzia uznał ją za ryzyko ucieczki, biorąc pod uwagę kwotę pieniędzy i to, jak bardzo okłamywała wszystkich. Prawnik Natalii próbował argumentować za niższą kaucją, ale prokurator przedstawił dowody jej zwodniczego zachowania, a sędzia nie był współczujący. Danuta nie poszła na rozprawę w sprawie kaucji, ale detektyw Szymański przesyłał jej aktualizację o tym, co się wydarzyło. Gdy wszystko się trochę uspokoiło, Danuta zapytała, czy chciałabym zacząć przeglądać rzeczy Bartka. Unikałam tego, bo to zbyt bolało, ale wiedziałam, że w końcu muszę to zrobić. Zaczęliśmy w schofu, gdzie spakowałam jego ubrania i rzeczy osobiste po jego śmierci. Danuta pomogła mi wszystko sortować, a my dzieliłyśmy się wspomnieniami o Bartku, dotykając jego rzeczy.
Nalegała, żebym zatrzymała wszystko, ponieważ Bartek chciałby, żebym ja miała jego rzeczy, a nie jego siostra. Spędziliśmy godziny przeglądając pudełka, a Danuta opowiadała mi historię o Bartku jako dziecku, których nigdy wcześniej nie słyszałam. Kamil wpadł pewnego popołudnia, żeby pomóc nam uporządkować kolekcję zegarków Bartka. Bartek odziedziczył kilka zegarków po swoim dziadku i przez lata kolekcjonował inne. Kamil ostrożnie rozłożył je na stole w jadalni, a my przyglądaliśmy się każdemu z nich. Wtedy Kamil podniósł stary zegarek kieszonkowy dziadka i zauważył coś wewnątrz koperty. Otworzył go i znalazł złożony kawałek papieru schowany z tyłu. Kamil wyciągnął go, a jego ręka zaczęła drżeć, gdy przeczytał pierwszą linijkę. Spojrzał na mnie i powiedział, że to list od Bartka. Wzięłam papier od Kamila i natychmiast rozpoznałam pismo Bartka. List był datowany na 2 tygodnie przed jego śmiercią. Bartek napisał o tym, jak bardzo mnie kocha i jak szczęśliwy się czuł, mając mnie za żonę. Pisał o swoich nadziejach na nasze przyszłe dzieci i życie, które razem zbudujemy. Powiedział, że gdyby cokolwiek mu się kiedyś stało, chciałby, żebym wiedziała, że uczyniłam go szczęśliwszym niż kiedykolwiek myślał, że to możliwe. Czytanie słów Bartka otworzyło we mnie coś, co trzymałam mocno od jego śmierci. Siedziałam przy stole, płacząc i trzymając list, a Danuta podeszła i objęła mnie ramionami. Trzymała mnie, gdy szlochałam i mówiła, że byłam najlepszą rzeczą, jaka kiedykolwiek przydarzyła się jej synowi. Kamil siedział naprzeciwko nas z łzami spływającymi po twarzy. Danuta powiedziała, że Bartek byłby tak dumny z tego, jak stawiłam czoła Natalii i walczyłam o swoje miejsce w rodzinie. Powiedziała, że uhonorowałam jego pamięć, odmawiając pozwolenia komukolwiek na wymazanie mnie lub udawanie, że nasze małżeństwo się nie liczyło. Kilka dni później księgowa Paulina zadzwoniła do Danuty z wiadomościami na temat przeglądu księgowości. Znalazła więcej problemów w dokumentacji firmowej Witolda, sięgających prawie 2 lata wstecz, zanim zachorował. Natalia od dłuższego czasu pobierała mniejsze kwoty i bardzo dobrze to ukrywała. Całkowita suma nie wynosiła 50 tysięcy złotych, jak myśleliśmy. Było to bliżej 75 tysięcy. Paulina pokazała nam wydrukowane wyciągi z podświetlonymi sekcjami, gdzie pieniądze były przemieszczane. Każdy przelew sam w sobie wyglądał normalnie, ale kiedy złożyło się je wszystkie razem, wzór był jasny. Natalia okradała własnego ojca od lat. Danuta siedziała przy swoim kuchennym stole, wpatrując się w papiery, a ja patrzyłam, jak jej ręce drżą. Ciągle powtarzała, że powinna była zauważyć, że coś jest nie tak, ale Natalia zajmowała się tak dużą częścią firmowej papierkowej roboty, że Witold ufał jej całkowicie. Większa kwota kradzieży zmieniła wszystko w sprawie karnej. Beata wyjaśniła, że 75 tysięcy złotych oznaczało, że Natalia stanie przed poważniejszymi zarzutami o przestępstwo, a nie tylko tymi niższego szczebla. Prokurator mógł teraz dążyć do faktycznego wyroku więzienia zamiast zawieszenia. Prawnik Natalii próbował umówić spotkanie w sprawie ugody, ale prokuratura odesłała wiadomość, że nie są zainteresowani łagodnym traktowaniem. Element wykorzystywania osoby starszej pogarszał sprawę, ponieważ Natalia okradała swojego umierającego ojca, gdy ten był w szpitalu. Beata powiedziała, że sędziowie naprawdę nienawidzą takich rzeczy i Natalia będzie miała ciężko w sądzie. 2 tygodnie po tym wszystkim Danuta odebrała telefon od najstarszej córki Natalii, która pytała, czy nadal może odwiedzać babcię. Danuta zaczęła płakać przez telefon i powiedziała jej, że oczywiście, że może przyjechać w każdej chwili. Dziewczynka powiedziała, że jej młodszy brat też chce przyjechać. Danuta bardzo jasno powiedziała obojgu dzieciom, że nie obwinia ich za nic, co zrobiła ich matka. Powiedziała im, że wciąż są jej wnukami i kocha ich bez względu na wszystko. Dzieci przyjechały w tę sobotę, a Danuta piekła z nimi ciasteczka, tak jak kiedyś, zanim to wszystko się zaczęło. Padłam, gdy tam były i dzieci na początku wyglądały na przestraszone, ale Danuta utrzymywała wszystko w normalnej i szczęśliwej atmosferze. Pokazała im stare albumy ze zdjęciami i opowiadała o tym, kiedy ich tata i Bartek byli mali. Dzieci po chwili się zrelaksowały i dobrze było zobaczyć, jak Danuta znów się uśmiecha. Wróciłam do pracy w następny poniedziałek po tak długim zwolnieniu żałobnym. Mój szef był bardzo wyrozumiały i powiedział mi, żebym wzięła tyle czasu, ile potrzebuję. Biuro wydawało się dziwne po miesiącach nieobecności i radzenia sobie z żałobą i rodzinnymi dramatami. Moi współpracownicy byli bardzo wspierający i nie naciskali, żebym opowiadała o tym, co się stało. Kilka osób przyniosło mi kawę lub zostawiło kartki na moim biurku. Dobrze było wrócić do normalnej rutyny. Siedzenie przy komputerze i praca nad zwykłymi projektami dały mi coś, na czym mogłam się skupić oprócz śmierci Bartka i zdrady Natalii. Mogłam być po prostu osobą wykonującą swoją pracę, a nie pogrążoną w żałobie wdową walczącą o swoje miejsce w rodzinie. W Krzysztof zadzwonił do mnie kilka dni później i zapytał, czy mógłby przywieźć dzieci do mojego domu. Powiedział, że chcą przeprosić za zachowanie swojej mamy i uważał, że dobrze by było, gdyby porozmawiały ze mną bezpośrednio. Zgodziłam się, chociaż czułam się zdenerwowana. Dzieci pojawiły się z Krzysztofem i oboje wyglądali na bardzo przygnębionych. Najstarsza zaczęła mówić pierwsza i powiedziała, że jest jej naprawdę przykro z powodu tego, co zrobiła jej mama. Powiedziała, że nie miały pojęcia, że ich mama kradnie pieniądze ani próbuje wypchnąć mnie z rodziny. Jej brat kiwnął głową i powiedział, że ich mama powiedziała im, że to ja sprawiam problemy. Uwierzyli jej, bo jest ich mamą. Powiedziałam im, że rozumiem i nie obwiniam ich za nic. Krzysztof odetchnął z ulgą i podziękował mi za to, że jestem miła dla jego dzieci. Powiedział, że stara się pomóc im przetworzyć wszystko, co się wydarzyło i znaleźć sposób, by iść naprzód. W tym samym czasie Danuta zaczęła chodzić na terapię żałoby, aby poradzić sobie z utratą Witolda i Bartka w tak krótkim odstępie czasu. Zapytała mnie, czy przyszłabym z nią na niektóre sesje, ponieważ obie przeżywałyśmy żałobę po tych samych osobach. Zgodziłam się, bo pomyślałam, że to może pomóc nam obu. Terapeutka była miłą kobietą, która pozwoliła nam rozmawiać o naszych wspomnieniach i bólu, nie próbując nas pospieszać. Danuta mówiła o tym, jak bardzo tęskni za Witoldem i jak winna się czuje, że nie zauważyła, co robiła Natalia. Ja mówiłam o tęsknocie za Bartkiem i poczuciu zagubienia bez niego. Płakałyśmy razem podczas sesji, a to pomagało dzielić się żalem z kimś, kto rozumiał. Terapeutka dała nam narzędzia do radzenia sobie z trudnymi dniami i pomogła nam zobaczyć, że uzdrowienie nie oznacza zapomnienia o ludziach, których straciliśmy. Detektyw Szymański zadzwonił do Danuty kilka tygodni później z aktualizacją w sprawie Natalii. Powiedział, że odkryli, iż Natalia próbowała ukryć część skradzionych pieniędzy na zagranicznych kontach bankowych. Myślała, że może je ukryć przed śledztwem, ale namierzyli je i zamrozili wszystko. Natalia nie będzie mogła dotknąć żadnych skradzionych pieniędzy. Wszystko miało zostać zwrócone do majątku Witolda, gdy tylko formalności prawne zostaną zakończone. Danuta zapytała, skąd Natalia w ogóle wiedziała, jak zakładać zagraniczne konta. Detektyw Szymański powiedział, że prawdopodobnie ktoś jej pomógł, ale wciąż to badają. Powiedział, że najważniejsze jest to, że Natalia nie skorzysta z tego, co ukradła, a pieniądze wrócą do rodziny, tam gdzie ich miejsce. 3 miesiące po wielkiej konfrontacji w moim domu, w końcu wyznaczono datę procesu Natalii w kalendarzu sądowym. Beata zadzwoniła, żeby nam o tym powiedzieć i wyjaśniła, co prawdopodobnie się wydarzy. Powiedziała, że biorąc pod uwagę wszystkie dowody przeciwko Natalii, istnieje duża szansa, że przyzna się do winy zamiast iść na proces. Proces oznaczałby, że wszystko wyjdzie na jaw publicznie, a Natalia prawdopodobnie dostałaby dłuższy wyrok, gdyby ława przysięgłych ją skazała. Przyznanie się do winy mogłoby dać jej krótszy wyrok, ale i tak poszłaby do więzienia. Beata powiedziała, że prokurator ma naprawdę mocną sprawę ze wszystkimi dokumentami bankowymi i pracą księgowej Pauliny. Nie sądziła, że prawnik Natalii mógłby wygrać w sądzie, więc ugoda miała więcej sensu. Danuta zapytała, czy będziemy musiały zeznawać, a Beata powiedziała, że prawdopodobnie nie, jeśli Natalia przyzna się do winy. To była ulga, ponieważ Danuta nie chciała siedzieć w sądzie i opowiadać o wszystkim, co się wydarzyło. Kamil zaczął częściej wpadać do domu Danuty, żeby pomóc jej w różnych sprawach wokół posiadłości. Kończyliśmy na rozmowach podczas pracy w ogrodzie lub naprawiania czegoś w domu. Pewnego popołudnia, gdy sprzątaliśmy garaż, Kamil zatrzymał się i spojrzał na mnie. Powiedział, że jestem jego siostrą, bez względu na to, co stało się z Bartkiem. Powiedział, że Natalia nigdy nie rozumiała, co naprawdę oznacza rodzina. Rodzina to nie tylko krew, to bycie przy ludziach i troszczenie się o nich, nawet gdy jest ciężko. Zaczęłam płakać, a Kamil mnie przytulił. Powiedział, że Bartek byłby szczęśliwy, że wszyscy trzymamy się razem. Spędziliśmy resztę popołudnia, przeglądając pudełka i dzieląc się historiami o Bartku. Dobrze było mieć Kamila jako brata, a nie kogoś, kogo Natalia nastawiła przeciwko mnie. Danuta postanowiła, że chce zorganizować wigilię w swoim domu w tym roku. Zaprosiła mnie, Kamila, Krzysztofa i dzieci Natalii. Powiedziała, że będzie smutno bez Bartka i Witolda, ale bycie razem jako prawdziwa rodzina pomoże nam wszystkim się uzdrowić. Nadszedł dzień Wigilii i wszyscy pojawiliśmy się w domu Danuty. Dzieci pomogły Danucie gotować, podczas gdy ja i Kamil nakrywaliśmy do stołu. Krzysztof przyniósł ciasto i makowiec. Usiedliśmy razem, a Danuta zmówiła modlitwę, dziękując Bogu za rodzinę i za przetrwanie trudnych czasów. Wszyscy trzymali się za ręce wokół stołu. Smutno było patrzeć na puste krzesła, gdzie powinni siedzieć Bartek i Witold, ale jednocześnie dobrze było być razem. Jedliśmy, rozmawialiśmy, a dzieci opowiadały śmieszne historie ze szkoły. Danuta uśmiechała się więcej niż widziałam od miesięcy. Po kolacji wszyscy pomogliśmy posprzątać, a potem usiedliśmy w salonie, przeglądając stare zdjęcia rodzinne.
Kamil objął mnie ramieniem, a ja oparłam się o niego. To była moja rodzina. Nie z powodu krwi czy aktów małżeństwa, ale dlatego, że wybraliśmy siebie nawzajem. To się liczyło. 2 tygodnie po świętach Beata zadzwoniła do Danuty, mówiąc, że prawnik Natalii chce rozmawiać o ugodzie. Wyjaśniła, że Natalia przyzna się do wszystkich zarzutów w zamian za to, że prokurator zarekomenduje 4 lata więzienia plus zwrot pełnych 75 tysięcy złotych z odsetkami. Beata powiedziała, że to właściwie przyzwoita oferta, biorąc pod uwagę, że Natalia mogłaby dostać nawet do 10 lat, gdyby poszła na proces i przegrała. Danuta poprosiła mnie i Kamila, żebyśmy przyszli tego wieczoru, abyśmy mogli porozmawiać o tym, czy to zaakceptować. Siedzieliśmy w kuchni Danuty, pijąc kawę, podczas gdy Beata omawiała wszystkie opcje. Jeśli poszlibyśmy na proces, trwałoby to miesiącami, a wszystko stałoby się publiczne. Dzieci Natalii musiałyby usłyszeć wszystkie szczegóły w sądzie. Media mogłyby podchwycić historię, ponieważ dotyczyła wykorzystywania osoby starszej i defraudacji. Danuta wyglądała na zmęczoną na samą myśl o tym. Kamil powiedział, że chce, aby Natalia zapłaciła za to, co zrobiła, ale nie chciał też przeciągać swojej siostrzenicy i siostrzeńca przez publiczny proces. Zgodziłam się, że dzieci już wystarczająco przeszły. Danuta siedziała cicho przez długi czas, zanim powiedziała, że zaakceptuje ugodę. Powiedziała Beacie, żeby poinformowała prokuratora. Beata wykonała telefon od razu i wszystko zostało uruchomione. Rozprawa w sprawie ugody została zaplanowana na 3 tygodnie później w sądzie rejonowym. Danuta zapytała, czy musimy iść, a Beata powiedziała, że dobrze by było, żeby sędzia zobaczył rodzinę na sali, ale nie będziemy musieli zeznawać ani nic mówić. W dniu rozprawy wszyscy spotkaliśmy się w holu sądu. Krzysztof pojawił się ze swoim prawnikiem, wyglądając na zdenerwowanego. Skinął nam głową, ale nie podszedł, żeby porozmawiać. Przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa i znaleźliśmy właściwą salę sądową. Była mniejsza niż się spodziewałam, z drewnianymi ławami i świetlówkami, które sprawiały, że wszystko wyglądało na wyblakłe. Natalia weszła w pomarańczowym kombinezonie z rękami skutymi z przodu. Wyglądała na chudszą i starszą niż kiedy ostatni raz ją widziałam. Jej prawnik stał obok niej, gdy sędzia odczytywał wszystkie zarzuty. Sędzia zapytał Natalię, czy rozumie, do czego się przyznaje, a Natalia odpowiedziała cichym głosem tak. Potem sędzia kazał jej przejść przez każdy zarzut jeden po drugim i przyznać się do tego, co zrobiła. Natalia musiała powiedzieć na głos, że ukradła pieniądze z konta firmowego Witolda, gdy ten umierał w szpitalu. Musiała przyznać, że podrobiła jego podpis na dokumentach. Musiała powiedzieć, że w ciągu 2 lat zabrała łącznie 75 tysięcy złotych. Jej głos drżał, ale przeszła przez to wszystko. Na koniec powiedziała, że jest jej przykro i że wie, że to, co zrobiła, było złe. Sędzia wpatrywał się w nią przez długą chwilę, zanim powiedział, że kradzież od umierającego członka rodziny to jedna z najbardziej godnych pogardy rzeczy, jakie widział w swojej sali sądowej. Powiedział, że Natalia zdradziła zaufanie swojej rodziny w ich najmroczniejszym czasie i zasłużyła na poważne konsekwencje. Potem przyjął ugodę i wyznaczył termin ogłoszenia wyroku na 2 tygodnie później. Wszyscy wstaliśmy i wyszliśmy z sali sądowej. Danuta nie spojrzała na Natalię. Kamil trzymał ramię Danuty na swoich barkach, gdy szliśmy na parking. Rozprawa w sprawie wyroku była krótsza. Sędzia skazał Natalię na 4 lata więzienia stanowego z możliwością zwolnienia warunkowego po 2 latach, jeśli wykaże prawdziwą zmianę. Musiała również zwrócić każdego złotego plus odsetki i wszystkie koszty sądowe. Strażnik ją odprowadził i to był koniec. Na zewnątrz sądu podszedł do Danuty Krzysztof. Podziękował jej za to, że nie naciskała na maksymalny wyrok. Powiedział, że wie, że jego dzieci potrzebują babci w swoim życiu i doceniał miłosierdzie Danuty. Danuta powiedziała mu, że zrobiła to, ponieważ Witold chciałby współczucia nawet dla kogoś, kto go tak bardzo skrzywdził. Oczy Krzysztofa zaszkliły się, a on przytulił Danutę, zanim odszedł. Minęło 6 miesięcy od śmierci Bartka. Wciąż za nim tęskniłam każdego dnia, ale ostry ból żalu stępił się w coś, co mogłam unieść. Danuta zasugerowała, że może powinnam spróbować znów się z kimś umówić. Powiedziała, że Bartek chciałby, żebym była szczęśliwa i znalazła miłość na nowo, zamiast spędzać całe życie samotnie. Ten pomysł mnie przerażał, ale jednocześnie wydawał się właściwy. Zainstalowałam aplikację randkową i zaczęłam rozmawiać z kilkoma osobami. Większość rozmów donikąd nie prowadziła, ale potem trafiłam na kogoś, kto wydawał się szczery i miły. Spotkaliśmy się na kawie i rozmawialiśmy przez 3 godziny. Wiedział, że Bartek zmarł i nie próbował mnie pospieszać ani sprawić, żebym zapomniała. Zaczęliśmy się regularnie spotykać. Danuta uśmiechnęła się, gdy jej o nim opowiedziałam i powiedziała, że cieszy się, że otwieram swoje serce na nowo.
Kamil też zaczął się z kimś spotykać. Przyprowadził ją na niedzielny obiad i wydawała się miła i trochę zdenerwowana. Danuta ciepło ją przyjęła i pytała o jej pracę i rodzinę. Patrzyłam, jak Kamil trzyma rękę swojej dziewczyny pod stołem i cieszyłam się, że buduje swoje własne życie. Obiad był udany, nawet z pustymi krzesłami, gdzie powinni siedzieć Bartek i Witold. Powoli leczyliśmy rany i znajdowaliśmy sposoby, by iść naprzód. Tej jesieni Danuta podjęła wielką decyzję. Sprzedała firmę Witolda firmie, która od lat próbowała ją kupić. Część pieniędzy przeznaczyła na założenie funduszy na studia dla dzieci Natalii. Powiedziała, że nie powinny cierpieć z powodu okropnych wyborów ich matki. Witold chciałby pomóc swoim wnukom, nawet jeśli nie mógł znieść tego, co zrobiła Natalia. Krzysztof płakał, gdy Danuta powiedziała mu o funduszach na studia. W końcu poczułam, że jestem gotowa dokończyć przeglądanie rzeczy Bartka. Unikałam tego, bo to zbyt bolało, ale teraz czułam, że to coś, co muszę zrobić. Danuta pomogła mi sortować pudła z jego ubraniami, książkami i przypadkowymi rzeczami, które zbierał przez lata. Zachowaliśmy jego kolekcję zegarków, medale dziadka i list, który do mnie napisał. Znalazłam jego ulubioną bluzę z kapturem, która wciąż pachniała jak on, i jego rocznik z koledżu z głupimi notatkami od przyjaciół. Włożyłam wszystko, co miało znaczenie, do drewnianego pudełka i schowałam je w szafie. Czułam, że honoruję pamięć Bartka, jednocześnie akceptując, że muszę żyć dalej. Danuta przytuliła mnie i powiedziała, że Bartek byłby dumny z tego, jak silna się stałam. Rozwód Krzysztofa i Natalii stał się ostateczny w grudniu. Sędzia przyznał mu pełną opiekę nad dziećmi z nadzorowanymi wizytami dla Natalii, gdy wyjdzie z więzienia. Krzysztof przywiózł dzieci do domu Danuty na Boże Narodzenie, a my wszyscy staraliśmy się, aby było to jak najbardziej normalne. Dzieci wydawały się szczęśliwsze teraz, gdy sprawy prawne się skończyły i wiedziały, na czym stoją. Danuta dała im prezenty i przygotowała ich ulubione potrawy. Kamil przyprowadził swoją dziewczynę, a ja swojego chłopaka. Robiliśmy sobie zdjęcia, śpiewaliśmy kolendy i próbowaliśmy tworzyć nowe tradycje, które honorowały Bartka i Witolda, jednocześnie idąc naprzód. Nie było idealnie, ale było prawdziwe i było nasze. Nadeszła wiosna, a Danuta zadzwoniła, żeby zapytać, czy pomogłabym jej stworzyć pamiątkowy ogród dla Bartka i Witolda w jej ogrodzie. Chciała mieć miejsce, gdzie mogłaby usiąść i wspominać ich bez ciągłego uczucia smutu. Pojechałam w następną sobotę z rękawicami ogrodniczymi i spędziliśmy poranek, planując, gdzie wszystko pójdzie. Danuta chciała róż, ponieważ Witold zawsze kupował jej na rocznicę. Chciała, żeby ławka, którą Bartek zbudował w liceum na warsztatach, stała w centrum. Pracowaliśmy w każdy weekend przez miesiąc, kopiąc grządki, układając kamienie i sadząc kwiaty. Kamil przyjeżdżał w niektóre soboty, żeby pomóc przenieść ciężkie kamienie i zbudować małą fontannę. Ogród stał się tym spokojnym miejscem, gdzie mogliśmy rozmawiać o Bartku i Witoldzie bez ciągłego płaczu. Danuta robiła lemoniadę, a my siedzieliśmy na ławce Bartka i dzieliliśmy się historiami, których nigdy wcześniej nie słyszałam. Pewnego popołudnia, gdy sadziliśmy cebulki tulipanów, mój chłopak pojawił się z kanapkami na lunch. Coraz częściej wpadał, a Danuta go lubiła, bo zadawał pytania o Bartka i nie zachowywał się dziwnie, że jestem wdową. Gdy Danuta poszła do środka po napoje, usiadł obok mnie na ławce i powiedział, że musi mi coś powiedzieć. Wyglądał na zdenerwowanego i ciągle skubał trawę. Powiedział, że wie, że to skomplikowane i rozumie, że wciąż kocham Bartka, ale on się we mnie zakochuje. Moje serce zaczęło bić szybciej i czułam jednocześnie strach i ekscytację. Powiedziałam mu, że ja też się boję, ale chcę spróbować. Pocałował mnie i czułam się inaczej niż całując Bartka, ale też dobrze na swój własny sposób. Danuta wróciła na zewnątrz i zobaczyła nas trzymających się za ręce, a na jej twarzy pojawił się ogromny uśmiech, który rozświetlił całą jej twarz. Kilka tygodni później Kamil przyprowadził swoją dziewczynę na rodzinny obiad i w połowie deseru uklęknął na jedno kolano i oświadczył się. Jego dziewczyna zaczęła płakać ze szczęścia i powiedziała tak, a my wszyscy ich uściskaliśmy. Kamil odciągnął mnie na bok i zapytał, czy pomogłabym w planowaniu ślubu, ponieważ jego dziewczyna nie miała dużej rodziny, a chcieli, żebym była zaangażowana we wszystko. Prośba o pomoc w planowaniu szczęśliwego wydarzenia, zamiast zajmowania się pogrzebami i sprawami sądowymi, była niesamowita. Chodziłam na zakupy sukien ślubnych z narzeczoną Kamila, pomagałam wybierać kwiaty i próbowałam około 50 różnych próbek tortów. Danuta rzuciła się w wir planowania i dało jej to coś radosnego, na czym mogła się skupić. Postanowiła ponownie zaktualizować swój testament i zadzwoniła do Beaty, żeby przyjechała. Danuta powiedziała Beacie, że chce uwzględnić w testamencie narzeczoną Kamila i mojego chłopaka. Powiedziała, że rodzina to nie krew. Chodzi o to, kto się pojawia i kocha cię, gdy jest ciężko. Beata przygotowała wszystko, a Danuta podpisała to w obecności świadków. Zrobiła kopię dla wszystkich i powiedziała nam, że chce, żebyśmy wiedzieli, że wszyscy jesteśmy w równym stopniu jej rodziną. Miesiąc później Beata zadzwoniła i powiedziała, że Natalia napisała listy z więzienia do Danuty i do mnie. Danuta poprosiła Beatę, żeby przyniosła jej list. Poszłam z Danutą, gdy go czytała. List Natalii mówił o tym, że jest jej przykro i jak więzienie dało jej czas do namysłu nad tym, co zrobiła. Powiedziała, że wie, że nie może cofnąć szkód, ale chciała, żebyśmy wiedziały, że żałuje wszystkiego. Danuta złożyła list i włożyła go do szuflady. Powiedziała, że wierzy, że Natalii jest przykro, ale przeprosiny nie naprawią tego, co zostało zepsute. Kiedy Beata zapytała, czy chce mój list, powiedziałam jej, żeby go zatrzymała nieotwarty. Nie byłam gotowa usłyszeć niczego, co Natalia miała do powiedzenia. Może kiedyś, ale nie teraz. Mój chłopak i ja zaczęliśmy poważnie rozmawiać o naszej przyszłości. Byliśmy razem od prawie 8 miesięcy, a wszystko wydawało się solidne. Pewnej nocy oglądaliśmy film w moim domu, a on go zatrzymał i powiedział, że chce porozmawiać o tym, dokąd to wszystko zmierza. Powiedział, że widzi ze mną przyszłość, ale musi wiedzieć, czy jestem na to gotowa. Powiedziałam mu, że zawsze będę kochać Bartka i zawsze będę za nim tęsknić, ale w moim sercu jest miejsce też na nową miłość. Powiedział, że to wszystko, co musiał usłyszeć. Rozmawialiśmy o ewentualnym wspólnym zamieszkaniu po ślubie Kamila i jakby to wyglądało. Dobrze było planować przyszłość, a nie tylko przetrwać każdy dzień. Ślub Kamila odbył się w piękną sobotę w październiku. Ceremonia odbyła się na zewnątrz parku, gdzie drzewa zmieniały kolor na pomarańczowy i czerwony. Danuta płakała ze szczęścia podczas przysięgi i ścisnęła moją dłoń. Kamil i jego nowa żona wyglądali tak szczęśliwie, stojąc tam i obiecując sobie miłość. Na przyjęciu Danuta wzniosła toast o tym, jak dumni byliby Witold i Bartek, widząc, jak Kamil zaczyna ten nowy rozdział. Spojrzała prosto na mnie, mówiąc, że Bartek byłby tak szczęśliwy, widząc, jak rodzina się leczy i idzie naprzód. Płakałam, ale tym razem to były dobre łzy. Kamil i jego żona mieli swój pierwszy taniec, a potem Kamil zatańczył z Danutą, a jego żona ze swoim tatą. Mój chłopak i ja też tańczyliśmy, a on wyszeptał, że może kiedyś będziemy mieli własny ślub. Cały dzień był dowodem na to, że dobre rzeczy wciąż mogą się zdarzyć nawet po straszliwej stracie. Minął rok od konfrontacji w moim salonie, kiedy Danuta ujawniła, co zrobiła Natalia. Byłam teraz w naprawdę dobrym miejscu. Mój chłopak i ja wprowadziliśmy się razem i rozmawialiśmy o zaręczynach. Miałam silną więź z Danutą i Kamilem, która wydawała się nierozerwalna. Przetworzyłam swój żal po Bartku w zdrowy sposób z pomocą terapeuty. Wciąż tęskniłam za Bartkiem każdego dnia, ale ból już mnie nie powalał. Mogłam wspominać dobre czasy bez załamywania się, mogłam patrzeć na nasze zdjęcia ślubne i uśmiechać się, zamiast tylko płakać. Pewnego ranka piłyśmy z Danutą kawę w jej kuchni, a ona powiedziała, że chce mi powiedzieć coś ważnego. Powiedziała, że postawienie się Natalii i walka o moje miejsce w rodzinie to najlepsza rzecz, jaką mogłam zrobić. Powiedziała, uhonorowałaś pamięć Bartka, odmawiając pozwolenia Natalii na wymazanie mnie z rodziny. Powiedziała, Bartek tak bardzo cię kochał i byłby dumny z silnej osoby, którą się stałaś. Podziękowała mi za to, że nie zrezygnowałam z niej ani z rodziny, nawet gdy Natalia wszystko tak utrudniała. Przytuliłam ją i powiedziałam jej, że to ona mnie uratowała, wierząc we mnie i stając w mojej obronie. Siedziałyśmy tam, płacząc ze szczęścia i patrząc na pamiątkowy ogród przez okno kuchenne. Mój chłopak i ja zaczęliśmy poważnie planować naszą wspólną przyszłość. Rozmawialiśmy o ewentualnym kupnie domu z większym podwórkiem. Rozmawialiśmy o posiadaniu kiedyś dzieci i o tym, jak upewnimy się, że będą wiedziały o Bartku i Witoldzie. Rozmawialiśmy o utrzymywaniu bliskich kontaktów z Danutą i Kamilem i budowaniu życia, które honoruje przeszłość, jednocześnie idąc naprzód. Danuta zapraszała nas na niedzielne obiady co tydzień i stało się to naszą rutyną. Kamil i jego żona też przychodzili, a my wszyscy razem gotowaliśmy i dzieliliśmy się historiami. Życie rzuciło mi straszne rzeczy. Śmierć Bartka, potem śmierć Witolda, a na dodatek zdrada Natalii. Ale przetrwałam to. Znalazłam swoją siłę, gdy musiałam walczyć o swoje miejsce w rodzinie. Zbudowałam coś dobrego z całego tego bólu. Miałam znów miłość z moim chłopakiem. Miałam rodzinę z Danutą i Kamilem. Miałam spokój z pamięcią o Bartku zamiast niekończącego się smutku. Wiedziałam, że Bartek byłby dumny z tego, kim się stałam i jak nie pozwoliłam, by tragedia zdefiniowała całe moje życie. Planowałam przyszłość, a nie tylko przetrwanie. I czułam, że to najlepszy sposób, by uhonorować wszystko, co z Bartkiem mieliśmy.